Siema, siema, siema. Dzisiaj gramy w Papier.io. Zobaczymy, jak nam pójdzie, ile będziemy mieć procent mapki. Najprawdopodobniej jutro będzie odcinek znowu z Shadow Fight 2. Zostawcie lajka, subskrypcję, a my lecimy. Mamy już 2% mapy. Tu rozwalamy, to był chyba różowy, tak, rozwaliliśmy różowego. Tutaj jakiś kolejny jest. Powoli się do niego tutaj budujemy. I gdzie on w ogóle jest? <laughs> Mamy 4% mapy już. O, tu jest jakiś, co zaczął, więc go killamy. Ile mamy? 5%. O, rozwalimy? Tak, rozwaliliśmy go, jest! O nie, reklama. Trzeba włączać bez sieci to. Dobra. A, mamy takie coś za reklamę. No, spoko. Ile mamy? O, 7, a ktoś nam żre tam teren. Kurde. Tutaj. Nie, no tak to nie może być. Kurde, no jak jest się dużym, to tak ktoś wam właśnie je ten teren. O nie, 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 on nas może zaraz rozwalić. Jest! I znowu reklama. A my już jesteśmy w grze. I mamy super doładowanie. O, rozwalimy go, tak? Dobra. Ale szybko możemy zdobyć teren. 9% już. No, różowego tutaj. Dojeżdżamy powoli, a ten nam tu teren chce jeść. Mamy jakąś krówkę <laughs> odblokowaną. Ciekawe, czy nam się uda zdobyć 20%, bo mamy na razie 10%. Nieźle nam nawet idzie, powiem wam. Więc zostawcie lajka. To zrobię odcinek albo taki challenge. Jak zostawicie 5 łapek w górę, że muszę całą mapę zrobić. I takiego jednorożca zdobyć, co jest za 100% mapy. Już mamy 12%, prawie 13%. Tu ktoś nam chyba terenu podjadł.
Mamy już 13%. Wow, nieźle to idzie w ogóle. Typka zabijamy. Tego tak samo. No jestem największy na mapie, to każdy <laughs> chce mnie dojechać. O nie, co ja zrobiłem? 13%. A więc jestem po przerwie. Zdobyliśmy... Nie, to zdobyliśmy to. I chyba to. To spróbujemy naszą krówką i internetu. <laughs> A no tak, bo wyłączyłem. Włączył się, włączył się. To pewnie zaraz będziemy mogli zagrać. Mamy fajne nowe postacie. I play. Na początek kill, pięknie. Co jest tyle różowych na mapie w ogóle? <clears throat> Ciekawe. Gdzie on jest? Idziemy tutaj. Zrobimy coś takiego, że o. O, ktoś go zabił. Fajnie. Lecimy sobie, powiększamy nasz teren. No nie! Zostaliśmy zabici. To dziś na tyle. Żegnam się z wami. Pa, pa.